Pojęcie prawdy zaciera się coraz bardziej w dzisiejszej epoce dezinformacji. Obecnie odróżnienie prawdy od fałszu staje się bardzo trudne, a nawet prawie niemożliwe. Dzieje się tak z wielu przyczyn nakładających się na siebie. Oto kilka najważniejszych czynników. Nadmiar informacji. Jesteśmy zalewani ogromną ilością informacji z różnych źródeł, zarówno wiarygodnych, jak i niewiarygodnych. Trudno jest odróżnić fakty od opinii, od dezinformacji i od propagandy. Rozwój technologii. Łatwość tworzenia i rozpowszechniania fałszywych informacji dzięki technologiom takim jak deepfakes, generatory fake newsów i boty w mediach społecznościowych. Polaryzacja społeczna i polityczna. Społeczeństwa stają się coraz bardziej podzielone, a ludzie skłonni są wierzyć tylko w te informacje, które potwierdzają ich własne przekonania. Bańki informacyjne i algorytmy. Algorytmy mediów społecznościowych i wyszukiwarek tworzą bańki informacyjne, w których użytkownicy widzą głównie treści zgodne z ich wcześniejszymi preferencjami. To ogranicza ekspozycję na różnorodne perspektywy i wzmacnia istniejące przekonania, nawet jeśli są one błędne. Erozja zaufania do instytucji. Spadek zaufania do tradycyjnych źródeł informacji, takich jak media, rządy i nauka, co prowadzi do poszukiwania alternatywnych źródeł, które często rozpowszechniają dezinformację. Motywacje ekonomiczne i polityczne. Dezinformacja jest często wykorzystywana do osiągania celów ekonomicznych, np. reklama, marketing, szeptany, lub politycznych, np. Propaganda, manipulacja wyborcza. Emocje górą nad faktami. Dezinformacja często odwołuje się do emocji, takich jak strach, złość i niepokój, co sprawia, że jest bardziej atrakcyjna i łatwiejsza do rozpowszechniania niż oparte na faktach argumenty. Błędy poznawcze. Ludzie są podatni na różne błędy poznawcze, takie jak efekt potwierdzenia, skłonność do szukania informacji potwierdzających własne przekonania i efekt autorytetu. Skłonność do wierzenia autorytetom, nawet jeśli nie mają racji. Brak edukacji medialnej, niewystarczająca edukacja w zakresie krytycznego myślenia, analizy źródeł informacji i rozpoznawania dezinformacji. Intencjonalne działania. Agencje rządowe i podmioty zagraniczne mogą aktywnie uczestniczyć w kampaniach dezinformacyjnych, aby wpływać na opinię publiczną i destabilizować społeczeństwa. Wszystkie te czynniki sprawiają, że odróżnienie prawdy od fałszu staje się coraz trudniejsze. W rezultacie ludzie mogą mieć trudności z podejmowaniem racjonalnych decyzji i angażowaniem się w konstruktywny dialog. Konieczne jest wzmocnienie edukacji medialnej, promowanie krytycznego myślenia i wspieranie wiarygodnych źródeł informacji, aby przeciwdziałać erozji pojęcia prawdy w dzisiejszym świecie. Kliknij link i poznaj prawdziwą rzeczywistość głęboko ukrytą przed Tobą.